Trzecia część odsłony gry Syberii zbliża się wielkimi krokami. Jeżeli tak jak ja niecierpliwie czekasz na powyższą produkcję, to usiądź wygodnie w fotelu, a ja już zadbam o to, aby nakarmić Cię ciekawymi informacjami. Dla tych, którzy kompletnie nie wiedzą, czym jest Syberia 3, szybciutko wyjaśniam, że jest to kolejna część kultowej serii gier przygodowych typu point and click tworzonych przez studio Microids od 2002 roku. Największą nowością jest osadzenie akcji w trójwymiarowym środowisku. Prerendowane tła zostały zastąpione przez lokacje, które można swobodnie eksplorować. Dla wielu z Was może się to wydawać troszeczkę dziwne, zważywszy na to, że dzisiaj większość gier jest trójwymiarowa. Ale dla tych, którzy nie wiedzą, pierwsza i druga część była osadzona dwuwymiarowo. I ta gra miała przez to bardzo fajny klimat. Dlatego trzecia część jest dla mnie taką troszeczkę zagadką. Gra zabiera graczy w wielką przygodę po mroźnej Syberii, w której przyjdzie nam zetknąć się z lokalnym ludem, Jukoli, mitami oraz szemranymi typami spod ciemnej gwiazdy. Bohaterka spotka na swej drodze także bohaterkę gry Still Life, a mianowicie Vic McPherson, która bada międzynarodowy przemyt dzieł sztuki. Syberia 3 pozwala wcielić się w młodą prawniczkę Kate Walker, która zostaje uratowana przez członków plemienia Jukoli, o których wspomniałam wcześniej, i postanawia się im odwdzięczyć, <laughs> tym samym wplątując się w kolejne tarapaty. Na potrzeby trójki autorzy przygotowali nową opowieść, dzięki czemu znajomość Syberii i Syberii 2 nie jest wymagana do zrozumienia wydarzeń prezentowanych na ekranie. Jednocześnie twórcy postarali się o liczne nawiązania do swoich poprzednich dzieł, które z pewnością zostaną dostrzeżone przez fanów. Ale jakby ktoś chciał, to ja teraz w tym momencie prowadzę pierwszą i drugą serię, także na którą oczywiście Was serdecznie zapraszam, jeżeli jesteście ciekawi poprzednich części i poprzednich przygód Kate Walker.
Co wiemy na temat samej Kate? Jak niektórym wiadomo, zostawiła za sobą całą swoją rodzinę w momencie wyjechania do Valadilène, aby podpisać umowę sprzedaży słynnej fabryki Voralbergów. Od tego momentu Kate żyje z dnia na dzień i udaje się tam, gdzie poniesie ją wiatr. Start produkcji nastąpił na przełomie 2011-2012 roku, by ostatecznie wyjść w tym roku. Dlaczego więc takie opóźnienie? Benoit pokrótce wyjaśnia, że złożyło się na to kilka czynników, takie jak na przykład jego współpraca z Microidsem. Opowiada, iż jego kariera nie była na tyle stabilna, aby w pełni móc zająć się produkcją trzeciej części. Według mnie Benoit tworzył tę historię na podstawie jego własnej weny twórczej. Jednakże każda postać, każde miejsce zostało dopracowane w każdym najmniejszym detalu. Mechanika Syberii bardzo się zmieniła w porównaniu do dwóch poprzednich części. Nowością są tu łamigłówki wymagające fizycznego majstrowania przy różnych elementach otoczenia, na przykład podważenia wieka pudełka nożem czy dopasowanie osobliwego klucza do kształtu dziurki. Historia opowiadana w grze jest liniowa, ale w pewnych momentach gracz może podjąć decyzję, jak pokierować rozmową. Co do dubbingu, to ja osobiście nie jestem zadowolona z angielskiej wersji. Pokażę Wam teraz fragment gameplaya, w którym można posłuchać rozmowy pomiędzy Kate a Yukolem znajdującym się w azylu, z którego najprawdopodobniej będzie trzeba uciec.
Of course, Kate Walker. I'm sure someone will be in the yard. Maybe even Madame Olga.
What? Hello? Is anybody there?
I don't think anybody heard you, Kate Walker. Try using the call button that's located next to the door.
Nothing. It doesn't work, Kirk.
I think I saw some of the staff using it the other day. Take a good look at the mechanism, Kate Walker. Maybe you can find a way to get it working again.
This diagram shows how to turn the call button on, but I can't do anything until I can get at the internal mechanism.
Search the room. I'm sure you'll be able to find something you can use to open it up with.
Polska wersja językowa bardzo podobała mi się w poprzednich częściach i tutaj również postarano się o profesjonalny dubbing, także jestem bardzo ciekawa, jak on brzmi. Nie wiemy jednak, czy w główną rolę Kate Walker ponownie wcieli się Brygida Turowska, którą można było usłyszeć w pierwszych dwóch częściach cyklu wydanych przez firmę Cenega. Gameplay, który w tym momencie widzicie, został przedstawiony na targach Gamescom 2016 roku. Jeżeli jesteście ciekawi wypowiedzi twórcy gry, to w opisie filmu znajdziecie do niego link.
Mam nadzieję, że taki przegląd przypadł Wam do gustu. A jeżeli macie jakieś dodatkowe informacje na temat Syberii 3, to piszcie śmiało, ponieważ jestem strasznie ciekawa i chciałabym jak najwięcej dowiedzieć się o tej grze. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Dzięki, że byliście ze mną i do zobaczenia.